Raz uchwalony, uchwalona taka subwencja może zostać potraktowana jako prawo nabyte, no i bardzo trudna będzie do skasowania. Więc przypuszczam, że to już będzie trwałe, trwałe zjawisko na polskiej scenie. Rząd niekoniecznie musi się na tym wyłożyć, może po prostu y, przyspieszyć zadłużanie państwa. To jest swoistym paradoksem, bo te dzieci, które dostaną te pięćset złotych subwencji, będą musiały ten dług publiczny spłacać albo jakoś w inny sposób stawić mu czoła, nie wiem w jaki. Zwracam uwagę, że rząd uchwalił tę ustawę, znaczy Sejm uchwalił tę ustawę, większość rządowa, w sytuacji, kiedy budżet zamknął się deficytem prawie pięćdziesięciu pięciu miliardów złotych. No to nie jest, to nie jest, są żarty. No i tak się to skończy. Przy okazji zwiększa się przepływ pieniądza przez budżet. Do tego bym dodał jeszcze ten strategiczny plan wieloletni, który ogłosił pan wicepremier, minister rozwoju, pan Morawiecki. No to jest nic innego jak próba powrotu do, że tak powiem, sanacyjnej polityki gospodarczej. Ja nie, nigdy nie wątpiłem, że sanacja jest ideałem pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego i tu widać, no, na, to jest jak gdyby renacjonalizacja gospodarki, przynajmniej w znacznym stopniu, bo jeżeli ma Polska, państwo właściwie, państwo staje się znowu głównym, w myśl tej strategii, państwo staje się głównym organizatorem życia gospodarczego, no i zamierza w tym celu wykorzystać również ćwierć biliona złotych oszczędności prywatnych, prywatnych oszczędności obywateli. No, nic już nas nie dziwi w sytuacji, kiedy poprzedni rząd przejął sto trzydzieści miliardów złotych z otwartych funduszy emerytalnych, to już nic nas nie może zaskakiwać. No, ja myślę, że mam nadzieję, może tak powiem, że to jest tylko takie makagigi, którego nikt nie będzie realizował, bo gdyby ten program, ta strategia miała być realizowana, no to jest po prostu odwrót od gospodarki wolnorynkowej, odwrót od takiego wolnościowego modelu do modelu sanacyjnego, a może nawet bardziej niż sanacyjnego, bo cóż, no, reindustrializacja to rozumiem, że państwo będzie inwestowało i państwo będzie głównym posiadaczem przemysłu. No, to jest nic innego jak, jak powrót do polityki sanacyjnej z końcówki lat trzydziestych.